Każdy jubileuszowy mecz. pięćdziesiąty, setny, sto pięćdziesiąty, dwusetny, dwieście pięćdziesiąty. Jak na razie wygrywaliśmy i to jest dobry omen na ten mecz, o którym Leo Beenhakker powiedział, że jest jak spotkanie z Niemcami. Wichniarek. Faulowany, ale sędzia zastosował przywilej korzyści. Znakomita szansa przed Polakami! jeden do zera! Fantastyczna akcja Polaków! Szósta minuta meczu w Larnace. Wojciech Łobodziński posyła piłkę do siatki obok Petra Czecha. Polacy na prowadzeniu. Wojciech Łobodziński, Łobo, <laughs> właściwie Lobo, tak to wygląda na jego koszulce, na tych nowych koszulkach dostarczonych naszym reprezentantom przed tym meczem. Proszę spojrzeć, Wichniarek tu był sfaulowany, ale sędzia zastosował przywilej korzyści. Nie ma mowy o spalonym, idealne to zagranie do Łobodzińskiego. No i dalej już z zimną krwią piłkarz mistrz Polski, jeszcze Zagłębie Lubin, jak już Państwo wiedzą, za chwilę ma stać się zawodnikiem Wisły Kraków, a więc kolegą Dariusza Dudki, który tak fenomenalnie podał piłkę kolegom klubowym. Posyła piłkę do siatki, piękny gol Łobodzińskiego, druga jego bramka w reprezentacji. No jak tu wierzyć w pechowe liczby, to jest jego trzynasty mecz w barwach narodowych. Fantastycznie więc zacząłem Wasilewski do Krzynówka, Krzynówek, Jacek Krzynówek. No pewnie gdyby miał sytuację do strzału lewą nogą, to już widzieliśmy, jak piłka frunie na bramkę Petra Czecha, tymczasem Smolarek, Lewandowski, gol! Gol dwa zero! dwudziesta dziewiąta minuta spotkania, przepiękne trafienie! Mariusz Lewandowski! Fantastyczny gol, trzeci tego piłkarza w czterdziestym trzecim spotkaniu dla Polaków. No i co Państwo na to? Pół godziny gry w Larnace nie minęło, a my spokojnie, jak gdyby nigdy nic, wygrywamy z Czechami dwa zero. Łobodziński, Smolarek zgranie i Lewandowski. Cudowny gol z linii szesnastego metra. Jest co podziwiać. Idealny strzał Mariusza Lewandowskiego. Znakomicie Polacy. Szósta minuta Łobodziński, dwudziesta ósma Lewandowski.